Cześć widzowie, dzisiaj będę wbijał 27 tysięcy pucharów. Co by wybrać? Wezmę jakąś postać z niskimi pucharami. Najmniej pucharów. No i jaką mapę? Może napad. Już tutaj taka słaba trochę mapa na Chucka. Kurde, mam ten błąd, że mi się tak przesuwa, sami widzicie. Przekłoszę troszeczkę. A nie zaraz. O. Dobra. Wiem, że mnie słychać. Wybierzmy jakąś mapę szybko. Tu totalnie nie wiem, kogo brać. Tu niby Jessie już ma 16. Dobra, co mi się może stać? Może knockout jeszcze. O! I tu jakoś tego postać. O, Leon tu się nawet nada. Kurde, zaloguj się ponownie. No to. Zależy, czy ktoś. Top 100 Polska Ranked. 100, top 100 Polska Ranked. I zobaczymy. No zobaczę w sumie, na którym jest miejscu Harcrow. Kurde, gość jest na 123 miejscu. I to z mojego klubu. I to najsłabsza osoba, w sensie. No nie jest najsłabsza, ale po prostu najmniej pucharów z mojego klubu, który liczy 30 osób. W sensie to nie jest mój klub, ale no po prostu w nim jestem. Kurde. Napiszę, że jest na 123. 123. Teraz 23. Wpadajcie w ogóle, jak jesteście mocni. Jak jesteście dosyć, jak macie 30 tysięcy pucharów. Chociaż on rzadko nie jest pełny. Bo zwykle jak ktoś odłączy, to niedużo czasu. Ja nie wiem ile w sumie. Ale za chwilę ktoś dołącza. No, dobra. Od razu zasubskrybujcie. Dobra, w sumie zasubskrybujcie, każdy zaraz odłączy. Ja tak będę gadał i gadał. Zaczynamy. No, powinno się udać, jak ktoś siódma klasa, kurde. To masz zaraz nawet na 20 jest łatwo wbijać puchary, chociaż przyznam, że może jestem słaby, ale no, przyznam, że wcześniej na 20 to nie było takie łatwe wbijanie pucharów. Przed tym. Chyba nawet na 23 nie ma jakiegoś problemu.
W ogóle, dopóki się nie wbije 35, no to wszystko łatwo idzie. Zwykle jest prawie, nie ma jakichś większych problemów. Większość meczy jest łatwe. Często nawet z botami. Teraz jest po prostu, chodzi o to, że teraz jest więcej, częściej się na boty trafia. Zauważyłem. Teraz normalnie tylko na takich najniższych, jak na przykład siódma się trafią na boty, a teraz... Dobra, już przestanę gadać. Tylko gramy. Bo tak trochę instynktownie grałem. No i zostawcie łapkę w górę, żeby do więcej osób to dotarło. I no wiecie, że wbijamy 200 subskrypcji do końca wakacji. No jak jesteście nowi, to pewnie nie wiecie. No to zostawcie suba. Kurde. No jak ja mogłem to tak zepsuć? Głupia głowa Tika. Oj, coś czuję, że jeszcze jedna runda. Ale ja jestem słaby, żeby z botami przegrać, chociaż też nie mam związku z problemem. To właściwie ja jestem najgorszy z wszystkich osób. O ja cię. No ja cię, no zgrałem. Starczy suba, naprawdę. Pod ostatnim odcinkiem wbiliście 7 subskrypcji. To naprawdę jest bardzo dużo. Jak to mój kanał. Bo miałem 100, ze 108, nie. 8, no. Ze 100, jak miałem 187, to nagle mi się zrobiło 195. To naprawdę. Kurde. No teraz co prawda mam 194, ale to i tak. No z drugiej strony aktualnie to mi dodało to 7, bo ktoś mnie odsubskrybował, ale naprawdę fajnie. Jestem zadowolony. Jak na jakieś mam pasę. Dobra, może i... Tak. Dobra, może i Sandy się nie nadaje, ale mam nad nim drugą klasę, więc co może się stać? Co może pójść nie tak? No, może i się nie jest chyba za dobre na tą mapę, ale druga klasa to nie problem. Wiem, że idę na łatwiznę, ale no też te słabsze, też postacie, na której muszę po prostu powbijać też te takie postacie, na których mam słabszą klasę. Normalnie grałem na wyższych, ale jak chcę wbić, jak chcę się z tym szybko uporać, to jak na to jakoś długo, żeby nigdy nie włączał. To jak jest w połowie, no to jeszcze w sumie nieźle, jak się ten trwa po 2 chwili. Sam bym nie oglądał.
Ale po prostu jak chcę, żeby szybko przeszłem, to gramy w jakichś wyższych pucharach.
No rest for the wicked.
Kurna.
Sandstorm.
Jak dwóch nas naraz załatwiła? Nie no i Janet. W sensie no Janet, ja nie uważam, że jest tego słabo, chociaż w sumie no, za bardzo się nie znam pewnie, no bo po prostu nie mam tej postaci. Więc nie wiem. Jest chyba drugą najrzadziej graną postacią w grze, oprócz po Rafsie. A nie, zaraz to Ash, nie, Ash jest chyba. Ashem chyba najrzadziej grają. Według mnie Ash nie jest wcale taki zły. Kiedyś muszę się przyznać, że kiedyś to nawet był mój ulubiony zadymiarz. Miałem ustawionego ulubionego zadymiarza, muszę się przyznać. Teraz już nie uważam, że to jest mój ulubiony zadymiarz, ale kiedyś tak nie było. W ogóle nie uważam, że to jest postać. I czasem nie gram sobie. Co prawda nie jakoś często, ale czasem od czasu do czasu nie zagram. No i ze zwycięską basą. Uff, ile ja tu wbijałem te 27 tysięcy pucharów. To wyjątkowo długo wbijałem akurat resztę takich tysięcy szybciej mi się wbijało. O, 300 monet nagrody za takie, ale taka nagroda. Ale najgłupszy jest 50 kredytów. No i weźcie zwierz na taką postać za 1900. Albo kurda, za legendę za 3800. Albo jak jeszcze wejdę te ultra legendy za 5000, to mi się nawet jeszcze nie chce. No i gadać mi się już nie chce. Dobra. Jak zwykle zmieniam ikonę. Właśnie może kupiłem hiperdoładowanie do Griffa specjalnie dlatego, żeby od razu jak wyjdzie. Znaczy, no, nie mogłem od razu jak wyjdzie kupić, ale kupiłem już jak można, jak się dało. I dzięki temu mogłem za 69 za magiczną liczbę klejnotów sobie kupić emotkę, spray i ikonę. No to sobie ustawię taką fajną ikonę. Musicie przyznać, że to jest cudowne. I w ogóle dostałem Kenji'ego i może pewnie się zastanawiacie, oj. Pewnie się zastanawiacie, kurde, epickie lub 1000 klejnotów. Nie, 1000, że 1000 kredytów to się opłaca. Chociaż już jak zostało 5 dni, to mało szans, że bije. No, no i dobra, ale jak to? Co się stało, jak dostałem te przebranie? No właśnie, no jest zdobyto. Chodzi o to, że mi tak wyskoczyła te przebranie i było jak to? Nie masz odblokowanego tego zadymiarza, czy coś takiego. Po prostu jak O właśnie, jak odblokuję Kenjiego, to po prostu od razu będę miał tego skina po odblokowaniu. No i dobra. Jakbyście byli ciekawi, to tak to działa. No i pa, a jeszcze muszę napisać. Na klubie. To pa, nie zapomnijcie o subie. Jeszcze tylko, nie, teraz to już 6 subskrypcji, nawet tylko 6 subskrypcji, żeśmy wbili 200. Jeszcze do wakacji jeszcze nawet zostało dużo. Z moimi wcześniejszymi miałem przez chwilę taki okres, że dużo naprawdę subskrypcji, to był nawet 300. Ale aktualnie z tym moim przyrostem to 200, naprawdę będę zadowolony z 200. Puchar, puchar. Pół. Pół. Dobra. Pa widzowie. Dziękuję za każdego suba. No i co? Pa.